Gdzie my jesteśmy? Co to za okolica? Kamera normalnie ustawiona. Co to za auto rozbite? Okej. Dzisiaj nie na Rockaway Beach, tylko na Coney Island Beach. Tak jest, na Brooklynie, na Dolnym Brooklynie. I zawczasu, jak sobie przypomniałem, a, numeracja tych ulic B to nie znaczy Bay na, um, tam właśnie na Rockaway, tylko Beach. Beach, czyli plaża. Nie bitch, czyli dziwka czy suka, tylko beach, czyli, czyli plaża. Natomiast tu na Brooklynie dalej na, na Brighton, ja jeszcze tam dalej kawałek, jest też B i to właśnie znaczy akurat Bay, tak jak sobie powiedziałem. Ale mniejsza z tym, mniejsza o większość, jakbym to powiedział. Idę, idę się zrelaksować w wodzie, no nie? Popływać i tak dalej. Dzisiaj tak samo prosto po pracy, ale jednak z Bronxu mam troszeczkę dalej na... z południowego Bronxu właściwie, z południowej części, nie z South Bronx, tylko tam z południowej, bo jest jeszcze South Bronx, to jest troszeczkę co innego. To jest troszeczkę wyżej niż tam, gdzie ja mam warehouse na Hunts Point. To mimo wszystko, już tak nie zagłębiając się w detale, dalej mam na plażę tu na Coney Island, na Coney Island Beach na Dolnym Brooklynie niż na, niż na Rockaway Beach na Queensie. No, Rockaway to jest taka specyficzna część. To w ogóle jest, w ogóle jest stadion taki baseballowy, no nie? Jakby trzecia drużyna baseballowa w Nowym Jorku, ale to jest takie tam Brooklyn Dodgers chyba się nazywają, czy coś takiego. Nie ma porównania do Yankees czy do Mets, no nie? Yankees są na Bronxie, Mets są na, na Queensie, no nie? Akurat Yankees są w takiej lepszej okolicy, zaraz niedaleko G W B, George Washington Bridge. Natomiast Mets są e, przy Roosevelt, tam taka patologia, tam Latino area typowa. No nie? Kolumbijczycy i tak dalej. A tutaj, no, tu, tutaj w tych budynkach to, to czarni i z ruskimi, z ruskimi Żydami przemieszani, no nie? No tu jacyś, kurde, skaterzy, dzieciaki. No, także tak to wygląda mniej więcej. A tu są jeszcze West, W, no nie? Od West. W, W, czyli West.
No wczoraj gafę walnąłem lekką, ale to nic. To w sumie, kurde, już tu nie byłem trochę. A tam dalej jest Luna Park. E, no, po naszemu się mówi Luna Park, a tutaj się mówi na to Amusement Park. Czyli taki, oj, nawet mnie tam chyba widać. Czyli taki plac zabaw jakby, no nie? Już dawno, dawno na tym nie jeździłem, nie mam zamiaru, gdyż to nie jest już dla takich ludzi generalnie <laughs> jak ja, no nie? Come on. Nawet Jupitery tu mają w nocy. No. Tam dalej z tyłu jest jeszcze tak zwane gated community, czyli, czyli tam jest w ogóle bramka, żeby wjechać, taka oddzielona, no nie, strefa. No już tak też bogaci troszkę ludzie. No i zaraz tam przejdę. Przyjść do łazienki. O, no. Nie lałem do butelki <laughs> w aucie. A nie będę lał gdzieś tu po krzakach, no nie? Bo idę jak cywilizowany człowiek do do łazienki, no nie? Nie będę też lał do oceanu, jak bydle jakieś, nie? No i ten. Tutaj się dzieciaki bawią. O, i tam już widać. Jak sobie latają na tym. Widać? Chyba widać. A tam z tyłu się murzyn wścieka, słyszę. Drze mordę, debil. Ech, coś miałem powiedzieć. A tutaj jeszcze jest ciekawostka. To, co tam jest, ta taka wieża, co wcześniej na początku pokazywałem, to tam kiedyś było bungee. Wiele, wiele lat temu. Zaraz na początku chyba jak ja przyjechałem, oni to zrobili, albo jeszcze wcześniej. I kilka skoków chyba raptem tylko było i ktoś się na tym zabił i dlatego na tym już się nie skacze. Taka ciekawostka. Kurde, nie byłem na Coney Island na plaży trochę. Tu chyba jest łazienka, ale ja się przejdę tędy. I zaparkowałem, kurde, też zajebiście. Tam e, normalnie, no nie na żadnym miterze, nie musiałem wrzucać pieniędzy. W weekend to tu jest koszmar, w weekend to nie przeszło. O, jak dzieciaki się bawią. W weekend to by to nie przeszło, w weekend tu jest masakra, nie ma sensu tu przyjeżdżać w ogóle w weekend. W weekend to lepiej gdzieś na, na Long Island jechać na plażę. Na Jones Beach, czy na Robert Moses, czy, czy do Riverhead. No, trzeba mieć auto, no, trzeba się dorobić. Ech, albo kogoś prosić. Natomiast w mieście to jest koszmar. To tylko taki ja, ja mam błogosławieństwo, to... O, tu jakiś wycieczkowy bus. No.
Bus, autobus. Ja mam to błogosławieństwo, że mam tą pracę, że tak wcześnie sobie kończę w sumie, jak nie mam nadgodzin. Dzisiaj znowu miałem fajnie. Pytałem się menedżera, czy potrzebuję, ale oni tam sobie poradzą i beze mnie. A za to w sobotę będę prawdopodobnie pracował. Jest tak, taki jakby kompromis w pewnym sensie. Będę miał ekstra godzin. A tutaj, tutaj już się zaczynają te właśnie budki z jedzeniem słynne na Coney Island. A pokażę wam za rogiem tam, ulicę dalej, jest taki słynny, słynny kontest na cały świat. Ten chyba Nathan's, właśnie Nathan's, to się nazywa chyba właśnie Nathan's, nie, to nie tutaj, to tam dalej jest ten Nathan's e, Hot Dogs. O ile, tak, właśnie tutaj, Nathan's Famous for over hundred years. Tak, no oni ponad sto lat już są. I tu jest zawsze kontest taki na początku lata. Yy, o Mistrzostwo Świata chyba to się nawet tak nazywa. Najwięcej hot dogów wpierdoli. <laughs> I tu mają mistrzów normalnie. Zaraz to, zaraz to, zaraz wejdę, to pokażę. O, tutaj wszystko jest raczej marnej jakości to jedzenie i, i, i przepłacać trzeba. No tu jakiś menel. Ta. Ja tu nigdy się raczej nie stołuję. Przyjeżdżam najedzony, bo mam swoje jedzenie. I tu chyba nawet była lista, kto jest mistrzem na zewnątrz. Kiedyś to było jeszcze przed chujowidem. Albo po sezonie to wywieszają, już nie pamiętam. Tu była lista gdzieś. Kurde, nie ma tego teraz. W każdym razie było normalnie, kto jest w danym roku mistrzem. Wiem, że jakiś Japończyk swego czasu był mistrzem. Nikt go nie mógł pobić. A nieważne. No przejdę się gdzieś tam koło tego. O, tu już mają mitery, no nie? Muszą płacić. I chyba jest... No nieważne. Na pewno jest, jest troszkę więcej niż w normalnych okolicach. Ze względu na to, że taki turystyczny tego nie. No znana jest ta plaża. No to tam dla tych, co z miasta są tutaj, tak jak ja. No bo jak ktoś jest powyżej dziesięciu lat, to już może powiedzieć, że jest z danego miejsca. I'm from New York, no nie? Ja tu jestem dwadzieścia jeden lat, ja już jestem z Nowego Jorku praktycznie. I'm a New Yorker, baby. That's right. Come on. Wiadomo, pochodzę z Polski i tak dalej, ale to już to, Nowy Jork to jest mój dom, no nie? Gdzie indziej mi się... O, jaki fajny Punisher. Punisher, obsesja, tak jak ja. I ten. No, łażą murzyniątka. Kulturka tu jest, zajebiście. Hangman Challenge. Wow. A, super. Trochę to... A, to remontowali, racja. To było w remoncie przez pewien czas. Ja już sobie o tym zapomniałem. Wiem, że tu jest łazienka w środku. Ale jest... O, ja już wiem, gdzie jest łazienka. Łazienka jest tam. Excuse me. Także to tak wygląda.
Tak trochę slumsowato wygląda. Hang Challenge Player Rules. <laughs> Interesting. A. No, to jakieś portorykańskie rytmy gówniane. Salsa, merengue, bachata, whatever. Chujata. Czy dominikańskie, już nie wiem, nie znam się aż tak. Ale jedno z tych gównianych wysp gdzieś tam. K N E. Fast food. Latin restaurant. Okej, okay, to wiadomo też pewnie. Też pewnie Puerto Rico. No, oni w sumie mają dobre jedzenie pikantne. A, tu to już dla takich dzieciaczków. Jakaś niunia jedna idzie z jakąś świnką. No i ta świnka mnie, mnie obcięła nawet. Ta druga lekko, a ta świnka tak konkretniej. <laughs> Tak. Także ja zaraz. Zaraz. No a dzisiaj bez żadnych jakichś negatywnych tutaj już wydźwięków. Dzisiaj będzie... Wow! Tam dalej jeszcze jest Cyclone. Ja kiedyś wyżygałem się na nim i powiedziałem, już nigdy więcej nie wsiadam. A chuj, tam przejdę przez cały ten park. jedenaście minut, no troszeczkę dłuższe to zrobimy dzisiaj. Tam jest Cyclone, ten słynny Cyclone. Tam na końcu. Tak, widać już ten Wonder, Ferris Wheel. A na końcu jest Cyclone. To tak trzeszczy, jakby się miało rozpierdolić za przeproszeniem. Ten Cyclone tam na samym końcu, gdzie flaga jest amerykańska. Tak. Zatrzymam na chwilę. No i z powrotem. Stop the zombies! Wow! Tak, to fajne sztuki nawet łażą. Przed chwilą taka fajna niunia tam szła, aż się na chwilę zatrzymałem. Miałem się przypucować. Ale tekstowała, to tam nie będę jej... O, i tutaj taki ghost hunter. Creepy, creepy, creepy freaking area. A kurde, to mnie wywali aż dookoła. Jeszcze ekstra będę musiał iść do tego Cyclona. O, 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 tędy można przejść. Zapomniałem. This way. The boardwalk. Straight ahead.
Muszę umiejętnie nagrywać, żeby bachorów za dużo nie pokazywać, bo można przez to bana dostać. Wonder Wheel. To jest też znane. A ja się chcę tego Cyclona tam dostać, kurde. Dobra, fuck it. Wreszcie przy samej plaży. Jak widać, tłocznie o wiele bardziej niż na Rockaway. Rockaway Beach jest w ogóle tam, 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 tam dalej. Tam, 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 tam na horyzoncie. Tam jest Rockaway Beach. Tam. Tam. Właściwie tam. <laughs> Mi się pierdoli. Zawodowy kierowca. No tak, tutaj zakręca, tam jest Flatbush Bridge. Tam. Okej. Tak, ta, Flatbush Rockaway. I tam dalej dopiero jest Rockaway. Zakręca dookoła. No, a tam jest ta właśnie bungee. Skocznia. Przeklęta. Ja zaraz uderzam do tych łazieneczek. No i tak. Urocze, zajebiście, chill out. To jest życie. Trzeba się cieszyć takimi chwilami. Nie narzekać. Zawsze może być lepiej, ale może być też gorzej, więc nie można o tym zapominać. No jak widać, tutaj praktycznie nikt tych kagańców nie nosi na twarzy, ale widać sporo oszołomstwa, które noszą kaganiec na pysku. Pojebani ludzie. Ja nie rozumiem tego, tej propagandzie ulegać. No, jeszcze im wmawiałem, że nawet jak weźmiesz strzała, zażyjesz, to nadal kaganiec na mordę. To już trzeba być jebniętym, żeby stosować się do tego. Totalnym konformistą trzeba być, z mentalnością niewolnika. Ja mam najem, najemnika mentalność. Nie nawet pracownika, tylko najemnika. Już nie mówiąc o, o niewolniku. Także to, to definiuje. To tak, tak zwana pandemia, plandemia. Pandemia? Plandemia? Definiuje ludzi, kto kim jest, z jakiej gliny zlepiony albo z jakiego gówna. Już to mówiłem nieraz zresztą, wiadomo, o co chodzi. Dobra. J T Showcase. Pa, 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 pa. Now. Nara. Nie będę zanudzał. Cześć.